Witam graczy w czwartym dniu e, turnieju. Turniej oczywiście piąteczkowy, e, więc takie lubimy najbardziej. E, w atakach na razie jest Spoci. Obrony, obrony by. Obrona by, więc nie jest to zła obrona, jeśli chodzi o, o B. No ale wiadomo, że tu trzeba ataki dobrze też rozegrać, więc go to battle. Gilson YouTube, nie wiem, co ta karta robi. Bije pięćset, summonuje e, tentacle. Robi. Robi klona, no i ten klon daje mi. Jak ja się mam pozbyć tego? Ja nie mam Arko, więc ja się tego nie pozbędę w żaden, w żaden sposób. Jaką ty masz klasę? Możliwe tu jest tylko to. Brać trucie, czy brać... Czy brać e, coś innego? Nie wiem, czy jestem w stanie zabić tego typa. Hmm. Może tak bym wziął, bo on fiendów nie może dostawać? Jeśli w niego trafi, to nie dostanie fienda. Oczywiście wspaniałe tutaj są e, niebieskie i czerwone. Cokolwiek mi odpali, to mi obniży defa i mnie zabija. To może powinienem coś tu wziąć na te karty. Mimo wszystko. Mimo wszystko Goldie. Czy mimo wszystko wziąć kardynała? Kurde, nie wiem. Nie wiem, co tu, co tu wybrać. Pierwszy przeciwnik na turnieju i już dzisiaj. E, i już będzie chyba odbitka. No bo naprawdę nie wiem, naprawdę nie wiem, co powinienem tutaj wziąć. Dobra, idę tak, idę tak, zobaczymy, co będzie. Zobaczymy, co będzie. Shimmer Scale też może nie dostanie tego fienda. Okej, okej, okej. No mam oczywistą trójkę. Żółtą. Ale mogę z tego zrobić... Mogę z tego zrobić dwie... E... Okej, prawie. Hmm. Dobra, zrobimy tak. Przyjdź czerwony gdzieś. A... Okej, zrobimy tak. No i dobra, damy sobie te. Okej, tutaj też przyszło. No i w kogo uderzy? Dobra, w Pepper Flame. No i mam tylko pięć tego obłędu. To nie jest, to nie jest dużo. Czyli powinienem normalnie móc zabijać karty. I on ma jeszcze kontry, tak? Ile tej kontry sobie dał? sześćdziesiąt procent, okej. Dobra, zrobiłbym w ten sposób.
Teraz bym zrobił w ten sposób. Nawet mogłaby umrzeć, żeby ten klon się nie rozprzestrzeniał. To tu zrobimy tak. Ok, tu zrobimy tak. Ok. No i powinien ten Mega Minion ją zabić. Już gra chce ją naładować za wszelką cenę. Albo i zabić. No okej, no tu się udało. Więc jestem w szoku. I lecimy do kolejnego Go to Battle. Go to Battle, no i tu już mamy problem. Tu już mam problem, bo jest pani... E, pani trucicielka. I znowu Starwalkery i znowu te. To jest jakiś żart. Zagram to chyba w ten sposób, pod uniki trochę. Mogę wziąć Aramisa. Aramis jest dobrą kontrą. Dobra, weźmiemy chyba tego Aramisa. Aramis jest kontrą i na te wszystkie czerwone, i na te wszystkie niebieskie, i na, na tutaj na skorpiońce również. Mam jednak nadzieję, że załaduję najpierw sobie żółte i zabiję tego skorpiona. Taki będzie plan na walkę. Oczywiście nie biorę tutaj trutki, no bo nie będę truł tych... E, wiecie kogo. Tych silnych kart. Dobra, zrobimy sobie najpierw w ten sposób, tu będzie duże combo. I wszystko po trochu załadowane. No i co, ja mam tylko kolejną trójkę. No. Może tu przyjdzie dużo żółtych. Okej. Dobra, udało się jakoś. Teraz mamy tak. No dobra, idę po te żółte. Zabijemy. Spróbujemy zabić Pepperflamę. Mam nadzieję, że on zginie tylko od niego. Dobra, czy ty zginiesz? Nie zginąłeś, okej. Eee, I teraz tak, ile mam fioletowych klocków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć jest, okej. Więc idziemy sobie w ten sposób. Mam tutaj blokadę, więc nie powinni mi nic takiego złego zrobić. Tu sobie uderzymy. Okej. No i tutaj mamy już czerwone, które powinny nam wygrać już walkę do końca.
No i tak jest, udało się. Udało się, więc mamy dwa ataki wygrane. Uff, ech, dobra. Go to battle. Oj, tu są kreskówy. Na kreskówy dobry byłby podział obrażeń, ale nie mam czegoś takiego. Oczywiście, no wiadomo, że mam tam jakiegoś Wilbura czy, czy Gunnara, ale, ale to nie jest to. Będą mocniej bić fioletowe, ty mi bijesz mocniej, kurde. No tu się trzeba dobrze zastanowić, kogo wziąć na ten, na te ostatnie ogniwo. Mm. I szczerze nie wiem, szczerze nie wiem, co tu będzie dobre na takie kreskówki. Co tu może być dobre? Drugiego Shimmer Scale'a bym wziął, jeśli bym miał go. Ale nie mam go. Może Barclay? Bo to są takie depsy, których nie, nie można nic z nimi zrobić. Dobra, chyba tak zrobimy. Wiem oczywiście, że Magni może mnie więcej bić. No ale trudno, no mam... E, mam też żółte, może w żółte trafi. Dobra, lecimy. Lecimy i tu może, tu może być e, ciężko. Mamy czwórkę jedną. Oj, oj. Dobra, tu teraz zrobimy kolejny ruch. E, zrobię teraz czerwone, tylko jak go zrobić? Mogę go zrobić na dwa sposoby różne. Od razu z trójką żółtą też. Dobra, tak zrobimy. No i w kogo uderzysz, koleżko? Dobra. Dobra, dobra, nie uderzył źle. No i teraz tak, chyba tego będziemy bili. A tu zrobimy tak. Dobra, super ewadę. Okej. Zróbmy sobie tak. Dobra, czy ty zginiesz od tego? Mógłbyś zginąć. Dobra, zginął. To co, robimy sobie tak chyba. Tu odpalamy. Tu mamy czerwone. W kogo? Okej, June. Nie jest źle.
Dostaniesz to? Nie. A teraz zginiesz? Dobra, zginął. Okej, e, no to szukamy dalej. Szukamy dalej kloca. Tu mamy trójkę jedną, będziemy mieli. Może przyjdzie kolejny fio-, okej, przyszedł żółty kolejny, ale tu już minion dobił. Dobra, no więc udało się wygrać. I jeszcze mamy dwa ataki na dziś. Dwa ataki na dziś. Zobaczymy, co tu będzie ciekawego. Oj, nauticzka tutaj się dzieje już. Hmm. No i co tu powinienem wziąć? E, teoretycznie może trucicielkę. Ale nie wiem, czy to będzie dobre. Mają Timusa. E, więc tu ciężko będzie zatruć trochę kart. Na pewno ciężko będzie zatruć ym, kreskówki, no i wiadomo, że Starwalkera. Więc na, na dwie karty nie biorę tego. Zamiast tego mógłbym wziąć kardynała chyba. Chyba tak muszę to zrobić. Ewentualnie kulerwo. No ale mają dwie sartany, więc szansa jest, że dostanę tym kulerwem, jest duża. Bubbles ewentualnie. Mógłby wjechać w sumie ten Bubbles. No. No zobaczymy. Zobaczymy, co tu będzie. Jest Bubbles. Gdzie on jest? Tu jest. Zobaczymy, jak to będzie. I lecimy. I oczywiście też mam, też mam większy damage na... Okej. Zrobimy tak i zrobimy diament. Dobra, ona nie może zrobić mi uniku. No to zrobimy tak. Okej, zrobiła unik oczywiście. Dobra. Czy może z czegoś ją zabiję? Aj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, mam, mam, mamy żółte znowu będziemy mieli. Czy to, czy to Timusa odpali? Odpaliło, kurde. A ty nie umiesz oporów robić? Koleżko? Dobra, teraz sobie zrobimy w ten sposób. Oczywiście unik na uniku. Um, no i co, zabić Sartanę? Czy tego? No dobra, zrobimy tak. Tu teraz tak.
Dobra, umarł. To teraz zrobimy w ten sposób. Też powinien umrzeć. Okej, unik. Dobra, udało się, udało się wygrać. Aczkolwiek no też tutaj e, ciężka walka. Ah, dobra, go to battle. Jest Richard. Jest Lemonwood, który jest silny. To jest pan Krasnal w ogóle. Um, jest i Dreadstar. Dobrze byłoby tu chyba też zabrać tego Bublesa. Z racji tego, że może akurat uda mi się załadować e, go i albo w Lemonwooda, e, albo w tego. No lecimy. Tutaj może mnie sponiewierać bardzo Richard mocno. Dobra. No i tu już nie ma tak kolorowo. Mam co prawda te jedne czerwone, ale to jest wszystko, co ja mam. Tu chyba pan Krasnal e, okaże się moją pierwszą odbitką w turnieju. Dobra, zobaczymy, co tutaj się wydarzy. No i co, mam iść po te żółte po prostu, jak gra podpowiada? No i co teraz, czerwone czy żółte? Dobra, zrobimy żółte, może czerwone wpadnie na dole. Nie wpadł. A ja potrzebuję go bardzo mocno. Może teraz wpadnie czerwony? Nie wpadł, ale będziemy mieli jeszcze jedną próbę. Może teraz? Nie. Dobra, idziemy po żółte, licząc, że nie, nie załaduje się ta pancia. Dobra, ona się nie załadowała. No i co teraz? Nie wiem, czy jestem w stanie zabić tego. Może. trzysta dwa. Czy ja klockami go zabiję? Kurde. No mam tu dużo kart, ma poniżej trzydziestu procent. No muszę ryzykować, że go zabiję tymi klockami. Dobra, ryzyko się opłaciło. No i jak tu teraz zagrać? Bo mógłbym sobie iść po czwórkę niebieską, a mógłbym też iść trójkę, ten sugerowany ruch. Hmm. No zrobię jeszcze inaczej. Odpalę co prawda Ryśka tym, mogą mi zginąć dwie karty. No ale, ale ryzykuję. Uderz w prawą stronę. Nie no, uderzył tak, żeby zabić. Dobra, czy ja cię zablokuję, czy cię nie zablokuję? To jest teraz największe pytanie.
Um, bo ty masz opory z kleryka, trzydzieści pięć procent szans. Dobra, blokujemy tego. Nie będę ryzykował, bo pewnie się nie uda. Może ona uderzy w jedną kartę. Nie, uderzy oczywiście tak. Dobra, nikt mnie nie bije. Czy ty coś robisz z pasywki? Bijesz więcej? Mm. Nie. Nie bijesz, więc on powinien przeżyć, bo nikt mnie teraz nie bije. Ja muszę znaleźć żółtki. Tu mam trójkę, gorzej jak tu przyjdzie kombo czerwone. Więc spróbuję już go e, tutaj zrobić mu tak. O, przyszło oczywiście kombo czerwone. Żółty? Dobra, jest żółty. Kogo uderzy mi Richard? Aj, szkoda. No dobra, robimy tak. Czy ty umrzesz od tego? Dobra, umarł od tego. Nie zgiń tylko, Bubles. Dobra. Oj, mis. No i co? Ostatnia tura, ja ją teraz muszę wymusić. Muszę to po prostu zrobić. Tylko że trzy klocki, nie wiem, czy ją wymuszą. No, ryzykujemy. Dobra, wymusiły ją jakoś te trzy klocki. Tu, żółtek, przyjdziesz? Dobra, przyszedł żółtek. Okej. Uff. No powiem wam. Ledwo, ledwo. Ledwo się udało pana Krasnala pobić. I to był ostatni atak na dziś, więc mamy czwartek zakończony. E, pan Krasnal z bez sensu. Fajna nazwa soja też. Mają fulik. Son Goku znam. Kozika znam. Son Goku również. Gdzieś tam kiedyś się biliśmy. Coś tam, coś tam, coś tam.
Ech, fajny sojusz. Dobra, no to udało się wygrać mm, tutaj ataki. Jeśli chodzi o obronę, no to nadal B, nikt mnie nie bił. E, no ale zobaczymy. Może tutaj jeszcze jakieś z jeden atak, może z dwa i byłoby A. No ale, ale e, na razie walczymy z tym, co jest. Dobra, zobaczmy tutaj e, topkę. Jest Jebudu, Polak, proszę bardzo. Jak to dalej idzie? Mm. Co tu jeszcze będziemy mieli? O, tu jest nick, którego nie potrafię przeczytać, ale z sojuszu Redemption. Tak to wygląda. I co dalej mamy? Co mamy dalej? Uwaga, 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 uwaga. Nie ma nic już? Nikogo? Z rodaków? O, tu jest jakiś. Tylko że nie zaktualizowane, bo już mam dwa tysiące punktów, znaczy dwadzieścia tysięcy. I, i, i. No i to było na tyle na razie. Aczkolwiek jest wczesna godzina, bo ten turniej dopiero zaczął się, nie wiem, pół godziny temu, e, więc e, dlatego pewnie nie ma tutaj Polaków. No ale pokazałem już, zobaczymy, jak będzie piątek, piąty dzień i później jak będzie oczywiście sobota, wyniczki. Tak więc tyle ode mnie, jeśli chodzi o turniej. Trzymajcie się, cześć.